Wiadomości. Dzisiaj są lody ekipy. Już są w Żabce i Netto. O, ciekawe. Może sobie kupię loda ekipy. Hmm. Kupić czy nie kupić? Wydaje mi się kupić. Uwaga! Wszyscy wykopują. O, cześć bracie! Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Li. O nie, zapomniałem maski. O! Dobra, już jestem. Idziemy. Okej, już jestem. Co jest? Jak zgubiłem maskę i co? Co się stało netem? Czy net? Netto? Net. Sam nie wiem, jak to powiedzieć. O, już jestem. Ile tu osób jest? Dopiero przeżyłem minuty temu i tyle osób! Tak, dobra, poczekamy. Drodzy mieszkańcy, czy drodzy klienci, za dużo osób jest. I czemu nie macie, nie macie maseczki? A to i tak macie tu gdzieś. Dobra, otwieramy sklep za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O nie. Uciekać! Tutaj są lody, na przykład. Gdzie są lody? Gdzie są lody? Gdzie są? Gdzie są? A masz ty! O, ła, to tutaj są lody! Aaaa! O, może najpierw kupię chipsy, bo nie będzie tyle kolejki. A po co tak w ogóle biegnę? A może najpierw kupię sobie lody? Będzie lepiej. Co? Ale jak oni wszyscy się tutaj... Ja... O nie. Sekunda minęła i już! Kłócą się, biją się o te lody. To jest niemożliwe. Hmm, a gdy tak, tak powiedzieć... Yy. Yy, chyba tracę przy to. Yy. Gdzie jestem? Co tu jest? Jak to się stało? Ej, pomogę ci. Yy. Ule dostał. Tego nie rozumiem. Dopiero co było wszystko, było normalne miasto, a teraz biją się o jakichś lodów? Bo... E, uciekać! E, piu! Pff, Boże święty mój, co się stanie, co się stanie? Owca Hicks! Dzięki, że jesteś. Owca, powiedz mi Hicks, dlaczego tyle osób jest? Czemu? Ja nie rozumiem, dopiero co byłem pięć sekund temu, chciałem loda ekipa, a to tyle się stało. Jak to możliwe?
Jak? A, potem masz kartkę. Dobra, nieważne. Musimy jakoś się uratować. Co trzeba robić? Ej, ale to, wie- to nie pora na lody. Tu nocy pora. Yy, nie widzisz? Tutaj ludzie normalni nie są normalni. Walczą o jakieś lody ekipy, które trzeba uważać. Piu! Y. Łowca X, to co teraz robimy? Tutaj ludzie jakoś walczą. Nie wiadomo, co robią, czy w ogóle są normalni. No to nie wiadomo wszystkie. No nie wiadomo, czy teraz się biją w ogóle. Teraz nie wiadomo, czy to w ogóle są tacy normalni ludzie, czy nie. Bo to jak się rzucają, to od razu chyba nie. Pomyślmy, hmm, co trzeba robić w Łowcach X? Mam dobry pomysł, no powiedz. Y. No to mów jaki. Hmm. Trzeba zrobić ten plan. Pięć minut później. Rozumiesz? Tak, raczej wszystko rozumiem. Dobra. To jest pierwsza część. Druga część będzie kiedyś indziej. Zostawcie łapkę w górę, subika. No i trzymajcie się. Pa. Uwaga! Okej, pa!